Wybory samorządowe powoli wkraczają w fazę prezentacji kandydatów i ich programów wyborczych szerokiej rzeszy wyborców poprzez media. Jako jeden z pierwszych spotkał się z dziennikarzami kandydat na prezydenta Przemyśla Władysław Bukowski, rekomendowany przez PiS. Kandydat na prezydenta został wzięty w krzyżowy ogień pytań przemyskich dziennikarzy. Zebrani na konferencji prasowej oczekiwali prezentacji programu wyborczego oraz czy PiS, jak się wyraziła jedna z osób zadających pytanie kandydatowi Bukowskiemu, układa się po cichu z obecnie rządzącym prezydentem z ugrupowania Regia Civitas w nadchodzących wyborach. Władysław Bukowski zdementował plotki o układach z obecnie panującymi w magistracie, mówiąc:
Jak Państwo widzicie, jesteśmy tutaj zespołem, zespołem Prawa i Sprawiedli- Partii Prawo i Sprawiedliwość. Ja nie ma żadnego porozumienia, ja to demontuję. Jestem kandydatem Prawa i Sprawiedliwości, idę do tych wyborów bez żadnych kompleksów i proszę Państwa, z wielką determinacją wygrania tych wyborów.
Konferencja była pierwszą i z pewnością nie ostatnią w burzliwym okresie ostatnich czterdziestu dni kampanii wyborczej do tegorocznych wyborów samorządowych.